Dzień dobry, witam Was z mojego pojazdu przyczepy. Moi drodzy, wracamy do akcji szumigroszowych, czyli takich naszych akcji, w których staramy się zrobić cokolwiek, żeby na tym świecie było trochę lepiej. I dzisiaj jestem sam na akcji, którą generalnie chciałbym zorganizować no, z dziewczynami, natomiast jest zimno. Agnieszka jest w zaawansowanej ciąży i po prostu no, nie powinna takich rzeczy już teraz robić. Pomagamy światu, ale i sobie trochę, bo to w najbliższej okolicy po prostu będę zbierał śmieci. Moi drodzy, wyczyścili nam rowy tutaj, takie, które już były i oczyszczono je, oczyszczono. I okazało się, że jest tam mnóstwo śmieci, buractwo nie umie wyrzucić do śmietnika, więc po prostu wyjdę, pozbieram te śmieci i wyrzucę. Najprostsza rzecz, jaką można zrobić, to nie jest mój teren, to już jest teren nasz, wspólny wszystkich, teren drogi, na którą się składamy. I oczywiście mogę jechać do innej wsi i tam zrobić porządek, może jeszcze kiedyś tak się zrobi. Natomiast zaczynamy od siebie, zaczynamy od tych prostych takich rzeczy, aby na tym świecie było trochę mniej świństwa, mniej tych wszystkich śmieci. Oczywiście nie zmieni to faktu, że zawsze się znajdzie jakiś idiota, który zamiast wyrzucić do śmietnika, to po prostu buchnie w krzaki. To, że ja tam pójdę, posprzątam, to ktoś powie, tak jak w przypadku tej rozmowy o pogodzie, o klimacie, że moje działania nic nie dadzą. Otóż, no można tak powiedzieć, nic nie dadzą, tak? I mogę nie iść, nie muszę iść tam sprzątać, ale pójdę i posprzątam. Dlatego jedyne, co mi potrzebne, to rękawałki i worki. Panie, foliowy worek. Ten worek śmierdzi jakimś malinowym gównem. <laughs> Straszne to jest. W ogóle kto to wymyślił, żeby worek jechał czymś takim? Co oni myślą, że ja worek kupuję? Jest moc? No ja pierdzielę. Nie rozumiem tego. Rozumiem, że chodzi o to, że jak w środku są śmierdzące śmieci, to to nam zabija ten zapach i pachnie. To nie pachnie, to je... Za przeproszeniem. Dowiadywaliśmy się, jak to jest z tymi śmieciami, co ja mam z nimi później zrobić. Nie wiem, jak jest w innych, ale tu akurat w tym, co my dzwoniliśmy, jest tak, że ja mogę to zawieźć na takie, tam gdzie przyjmują odpady, tylko muszę tak, po pierwsze muszę to posegregować, po drugie muszę prawdopodobnie się podpisać nazwiskiem swoim i to tylko dlatego mogę to wywieźć, że jestem zameldowany, że opłacam śmieci na tym terenie tej gminy, powiedzmy, czy tam jak to jest rozliczane. I powiem szczerze, że mam ochotę powiedzieć wtedy, a pocałuj tam mnie w dupę za takie coś. Nie dość, że idę i sprzątam, To jeszcze mam na własny koszt to robić. Jest pewien limit na przykład przy remoncie wyrzucania śmieci. I ja pójdę tam, zbiorę 3 worki śmieci, zawiozę tam i później mi powiedzą: o panie, za ten remont, co pan masz teraz, to już musisz pan dopłacić, bo tam jest już wykorzystany limit, tak? Więc ja nie dość, że robię coś dobrego, to jeszcze mam na siebie wziąć odpowiedzialność. Więc powiem wam, że no jeszcze nie wiem, co z tym zrobię. Prawdopodobnie to zbiorę do worka, nie będę tego segregował, tylko pojadę tam pół kilometra dalej na wieś i tam to porozsypuję po prostu, tak? <laughs> No, żartuję. Pewnie raz wezmę na siebie tę odpowiedzialność, że gdzieś tam się podpiszę i zawiozę to do tego punktu przyjęcia. Natomiast jest to głupie. Ja wiem, że byłyby nadużycia, bo ludzie by powiedzieli, że byłem posprzątać las, a 15 swoich worków wyrzucili. No ale kurde, no nie wiem, no jest to głupie. Jest to głupie i niefajne, że trzeba na siebie jeszcze odpowiedzialność brać. Jeżeli znacie jakieś metody na to, żeby sobie z tym poradzić, dajcie znać, chętnie wysłucham, bo jeszcze nie raz pewnie w życiu mi się przydadzą. A teraz, żeby już nie ględzić, to idziemy. Jest piękna pogoda, piździ, ale słońce świeci, także idziemy zbierać śmieci. Burak rozrzuca, to ziemniak musi zebrać. Jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jak tutaj wygląda ten teren. Tu jest jakieś metalowe coś, nie wiem. Tu jest jakiś beton. Tu mamy kolejne rzeczy. Z tej samej partii podejrzewam. Tu jakieś, nie wiem co to jest. Jakieś kafelki czy coś tam. Tu mamy folię i inne rzeczy. Już zaraz przyjdę tutaj z workiem, bo nie chcę tego rozrzucać. Jakaś rura, jakieś kamienie nie naturalne, że tak powiem. Styropian. Kolejne tutaj, o, płytka ceramiczna jakaś, kafelki. Następne kafelki, następny styropian, następne rury pogniecione, już pewnie samochodem tutaj przejechał, może koparką jak jechał, to rozwalił. Tam coś leży plastikowego chyba, nie wiem co to jest. Tu jedna butelka, tam kolejne, tam całe w ogóle to wszystko zaśmiecone. Pianka montażowa. No i to, co jest typowe, to już jest świeże, widać. Kupi sobie taką, o, flaszeczkę i buch. No po co będzie zbierał, nie? Po co będzie to nosił? Przecież to ciężkie jest, puste to jest cięższe niż pełne. Wiadomo.
Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Ja nie jestem w stanie tego wyzbierać. Potłuczone szkło. O, jakieś folie. Tu następne kafelki, styropian pozamarzane. Można niektórych rzeczy wyciągnąć. Ja myślałem, że to jest kilka rzeczy, a to jest po prostu całe wysypisko. Tu już mamy jeden pełny wór. Plastiki, butelki, buty. Znalazłem jeszcze tutaj pieluchy. Znalazłem butelki oczywiście po alkoholu najczęstsze, często potłuczone, cegły, zaprawy murarskie, plastiki, kiepy. To jest już standard, tak, że tu ciągle są kiepy, wszędzie. Tutaj to, co się dzieje, to jest akurat mój przybytek. Ja go tylko poprawię, ponieważ ja zabezpieczyłem ten zakręt, żeby nikt nie wpadł do tego rowu. Kolejne górki, pełno folii, jak widzicie, rurki, nie rurki, odpady budowlane, ale również znalazłem opakowania po kremikach kobiecych. O, tu widzicie jeszcze nie, pewnie gdzieś jak oglądacie ten film, to pewnie widzicie, że jeszcze gdzieś pominąłem. Ciężko to zauważyć. O, tu następne coś leży. Butelka plastikowa, brązowa. Szedłem w tamtą stronę, inaczej to nie zauważyłem. Także ja nie jestem w stanie tego wysprzątać w 100%. Myślę, że to, co ja zrobiłem, to jest pewnie ze 20% tych śmieci, które tutaj rzeczywiście realnie istnieją w środku. Wiecie, ja takich rzeczy nigdy nie zrozumiem, bo to jest tak jak na przykład z podróżą nad morze. Każdy chce pojechać nad morze, na te nasze piękne plaże. Już nie wspominam o pogodzie, ale... <laughs> I siedzi taka pipa i jeb w piasek, bo gdzie będzie chować? Butelki, nie butelki, na wydmy sobie idźcie, zobaczcie, co się tam dzieje. To jest po prostu dramat. Każdy chce jechać i mieć czysto, schludnie i narzeka, że to za syf, nie będę w tym siedział, a sami ten syf ludzie tworzą. No nie, żaden dzik nie przyszedł i nie wyrzucił tam butelki od piwa. No skończyłem właśnie. Nie nagrywałem wam już tego, jak tacham ten wór. To jest naprawdę spory worek. Nie mam pojęcia, ile on waży, ale był bardzo ciężki. Biorę ten wór do samochodu, jadę tam, gdzie mam to wyrzucić i po prostu tam na miejscu będę tam wrzucał szkło tu czy tam, jeżeli mi każą tak zrobić. Jeżeli nie, to im po prostu ten worek zostawię. Nie wiem, już tego nie chcę nagrywać, żeby nie przedłużać tego filmu. Jest to trochę problem właśnie, że nie wiadomo, co z tymi śmieciami potem zrobić. Ale myślę, że jak tam zbierze przy każdym spacerku 2-3 butelki, to można to nawet i do tych swoich dorzucić. Chociaż no nie jest to uczciwe, prawda? Bo im więcej my mamy śmieci, tym oni sobie później obliczają, Że muszą nam więcej dołożyć płacenia za te śmieci i my przez takich skurczysynów, którzy śmiecą, my nie dość, że sprzątamy, to jeszcze ponosimy koszta finansowe, no ale no co zrobić? Macie lepsze rozwiązania, to podajcie. Ja wiem, że wśród Was jest wiele bardzo dobrych ludzi, którzy są takimi bohaterami na co dzień, nie noszą peleryny, nie pompują się w internecie, na YouTubie czy na Facebooku, nie muszą się tym chwalić, po prostu to robią i chwała Wam za to. Ja po prostu korzystam z tego, że jest ten kanał, że jest oglądalność i mogę Wam takie coś zrelacjonować i być może chociaż jedną osobę zachęcić, to wtedy te wszystkie zarzuty, że to tylko dla sławy i pieniędzy <laughs> zrobiony film, znikają dla mnie, bo ktoś dał namówić, poszedł, posprzątał, fajnie. Cieszę się. Tyle z relacji takiego Szumigrosza pierwszego w tym roku. Jak macie jakieś pomysły inne, jak z własną pracą, czy jakimś niewielkim nakładem finansowym, czy jakimś innym można pomóc sobie, innym i światu ogólnie, dajcie znać, będziemy sobie dalej jakieś akcje takie przeprowadzać na mniejszą bądź większą skalę i przy okazji Wam je relacjonować, może kogoś to z Was zachęci do takich prac. Także będę wdzięczny za każdy pomysł. Do zobaczyska, pa pa.